Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy specjal na dziesięć subów, czy jak się to mówiło? Bo dzisiaj mamy dziesięć subów, tak, dziesięć subów dobiliśmy. No i pozdrawiam wszystkich, którzy dali mi suba, naprawdę dziękuję wam bardzo. No i teraz zagramy chyba sobie solo, bo wszyscy grają. No i zostawcie łapeczkę w górę, subika. No subik to, patrzcie, dwadzieścia, dwadzieścia łapek i są robię specjal na dwadzieścia subów. I tak co dziesięć jest, nie? A już sto to już się nie robi, nie? No specjale to się tak dużo nie robi, nie? Co specjal na... Najmniej to może, no, będzie tak dziesięć razy, nie? Bo do stu. Ale będzie sto subskrypcji, to wam tak podziękuję. Nie, nie wiem, jak wy to dobiliście. Patrz, wczoraj było z, tak, wczoraj było sześć subów, a, a dzisiaj patrzę osiem subów. I przed chwilą mi się dziesięć subów biło. Myślę, że do mnie idzie. Dobra. Dobra. To lecimy. Fajny specjal na dziesięć subów. Jest epicko, nie? E, nie będę już pozdrawiać, bo mi się nie chce, po prostu powiem wam, pozdrawiam wszystkich, którzy mi dali suba. Te perfect timing, które wrzuciłem, trochę głupie było, ale okej. Jezu, ktoś do mnie dołączył, nie? Dlaczego ja cię zaprosiłem dziesięć minut temu? Teraz, teraz dołączyłeś, typo. Ale to jak ja w nie zaraz zdebnę, to będziesz mógł wejść, nie? I możecie teraz wejść. No, ja się może pokażę, ale w masce. Takiej fajnej masce się pokażę po prostu. Na dworzu, nie? Się pokażę. No to nie wiem, czy pokażę, bo może ktoś mieszka po prostu w bloku u mnie. Ej, już się boję. W dupie mam. Dobra. Jak chcesz, żeby był kolejny odcinek, zostawcie pod tym odcinkiem pięć lajków. Ten tak nie dorzucę.
Ech, tu by było lepiej. Jeszcze bo tutaj mamy ammo. O nie, jutro szkoła. Jak ja nie lubię szkoły. Mm. Haj. Wy chyba też nie lubicie. Ja tylko chodzę do szkoły, żeby się z ziomeczkami spotkać. Tylko po to chodzę. Tak nie wiem, po co szkoła powstała. Po to nie wiem, ale okej. Nie wiem po co, ale dobra, stworzono to stworzono. Sprawdziany jutro. Dziwne rzeczy. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, kto lubi szkołę. Kto szkołę lubi. Tam na dole macie, możecie coś napisać. Tam na dole idźcie na sam dół, filmiki ominacie i na sam dół, to możecie pisać. I to powinniście pisać. Ja cierpię szkoły, nie? Okej. Czy no lubię, ale nie lubię po prostu tam chodzić, się uczyć. Mm, dobrze. Mm. Jeszcze taka późna godzina. Mm, jutro szkoła. Jeszcze na ósmą. To jest najgłupiej. Oj. Myślałem, że jeszcze ten domek to zniszczy cały, nie? Coś tutaj jest, nie? A fajnie. Ja skoczyłem. A i możecie, będzie też challenge Fortnite, że na przykład będziemy robić challenge, jak... O. <laughs> Nigdy tam nie wejdę. Challenge będzie na przykład y, bronie niebieskie cały czas, czy coś takiego. Takie rzeczy nie będziemy robić.
O Jezu. Ja myślałem, że już... Patrz, jak jest lato, to wiesz, jak to szybko mija? Jak się cieszycie lato i niby pięć dni mija i tego, nie? Ale będzie zima, to... To chociaż będzie Boże Narodzenie. Wtedy może nie... Nie, wtedy nikt nie ma urodzin. Z mojej rodziny. Czy Wiktor ma? No nie wiem. Czekaj. Mm, w sobotę nie będzie odcinka. No może będzie rano. Będzie rano albo tak wieczorem. Nie, tak, będzie w sobotę. Będzie w sobotę wieczorem. Albo w nocy. Mi tarana nie zostawię. Co z tyłu to było? Tu. Ała. Jak? Jak przez ścianę? A mi się nagrywać nie chce. Ja mam więzią demona. No to dobra, zaraz skończę i tak. O Jezu. Do szkoły. Sześć lekcji, nie, siedem lekcji. Najgorzej, jeszcze mam ósmą. Jeszcze nie ma W F u. To jest dzisiaj najgorsze, najgorzej. Nie wiem, wyniki, dobra. O Jezu. A ty zobacz, jaki jest sklep, to sklep jest taki. I taki. Macie już ostatnią szansę, żeby kupić sobie za dziewięćset fałdolców tam te coś. Konkursy będą, jak już by, jak dobijecie po prostu sto tysięcy subów, to dopiero będę robić konkursy. No to fajnie, nie? A ja byś to... Ej, to byłoby dobre, jakby to, jakby tam to dobili szybko.
Jezu, jak to wygląda. Eee. <laughs> Dobra. Lecimy tam to na jeszcze ile to jest? dziesięć minut trwa. Parę, że macie cztery minuty oglądania. A mnie nogi bolą, Jezu, dobra. E, jak, jak wiecie, kiedy będzie odcinek z Minecrafta, niektórzy mi piszą, to no, no będzie tak, tak jutro, pojutrze może nagram. A dzisiaj to jest ostatni odcinek dzisiaj. A dzisiaj ze szczurca jestem dobry. Uważaj tylko. Ale headshot dostanie. No szybciej idź tu. On się chyba boi, bo coś tu jest. Zadanie zrobię. Nie ma dzwonka. Nie działa. Ten znowu mieszanka. Jezus! Kolejny typo.
Dobra. No, nie wiem, ja już nie chcę grać akurat, to dziękuję wam za oglądanie tak w ogóle. No i po prostu dziękuję wam naprawdę za oglądanie. Dziękuję za te dziesięć subów. Mam nadzieję, że dobijecie te dziesięć tysięcy bardzo szybko. Na przykład dwa lata, trzy, cztery na przykład. To by było naprawdę bardzo szybko. No i po prostu polecam mnie dodać do Fortnite'a, bo niektórzy może chcą, żebym z nimi zagrał, na przykład na urodziny, bo na przykład Maniak tak miał, że musiał z dziesięcioletkiem zagrać Fortnite'a, bo miał urodziny, bo tak chciał, nie? No i tak było. Na urodzinki Wiktorka, nie? I już to dziękuję wam za oglądanie, dajcie subę, suba, dzwoneczkiem, lajka i komentarz, a żeby dostać moje wszystkie powiadomienia. No i dziękuję wam za oglądanie, bardzo, bardzo wam dziękuję. I za te subskrypcje najbardziej wam dziękuję. No do zobaczenia, mam nadzieję, że cię, no, że, że się zobaczymy w te, do tego, w te święta, bo będzie wtedy odcinek. Będzie taki czternastominutowy jak zawsze, no to to pa, do końca odcinka. O, <laughs> pa powiedziałem już to pa.